Od 3 lat już pokazuję ludziom, w jaki sposób mogą z powodzeniem ulepszać swoje życie, zarabiać więcej, inwestować zarobiony kapitał. Kochani, od roku zajmuję się również doradztwem ubezpieczeniowo-inwestycyjnym i przez ten rok poznałem historię setek, jak nie tysięcy osób, którym ubezpieczenie uratowało, dosłownie uratowało życie. To, że teraz zarabiamy dobre pieniądze wygodnie, to nie znaczy, że musi być tak zawsze. Oczywiście fajnie by było. Natomiast niestety rzeczywistość wygląda troszkę inaczej i te niespodziewane zdarzenia losowe przychodzą no dokładnie tak, niespodziewanie. I nikt z nas się nie spodziewa, słuchajcie, czy nas tak nie odetnie, że nie będziemy w stanie nawet klikać pewnych rzeczy na kompie. Po to właśnie się ubezpieczamy na życie i na zdrowie. Kochani, 150 stron, 150 stron mają ogólne warunki ubezpieczenia na życie i na zdrowie, w których jestem specjalistą. To po to właśnie zapraszam Was na rozmowę, na telefon, na Messenger, jak jest Wam wygodnie, po to, żebyśmy sprawdzili, czy możemy w jakiś sposób Was zabezpieczyć. Z reguły moi klienci posiadają już ubezpieczenia grupowe. Jest to w porządku, jest to zabezpieczenie pewnego obszaru, który może się wydarzyć, pewnego obszaru zdarzeń losowych, jak wypadki. Generalnie ubezpieczenia grupowe obejmują w większości wypadki, natomiast wszelkie kwestie szpitalne, poważnych zachorowań, inwestycyjne i tak dalej są, słuchajcie, no nawet bym nie powiedział, że liźnięte, ponieważ tam ich zdecydowanie nie ma. To nie te pieniądze, słuchajcie. 5000 na grupówce to na taksówkę, słuchajcie, nie wystarczy. To nie wystarczy, żeby pielęgniarce w szpitalu kupić czekoladki, nie? Przez ten cały pobyt. Także mówimy tutaj o zupełnie innym ubezpieczeniu niż grupowe. Jeśli chodzi o poważne zachorowania, my mówimy o setkach tysięcy. 200 tysięcy to jest jeszcze mało. 400 tysięcy to jest często mało, bo co z tego, że wydasz 100-200 tysięcy na chemię w Polsce, jeśli ta chemia cię w ciągu 5 lat zabije? Nie możemy się w ten sposób leczyć, słuchajcie. To, że wyleczymy raka na przykład, no to spoko, raczka nie będzie, nie? Ale będzie mnóstwo innych komplikacji, innego syfu, który nam ta chemia zaserwuje, ponieważ chemia w Polsce to nie jest chemia, która uderza bezpośrednio w nowotwór, a uderza w cały nasz organizm i to musimy mieć na uwadze, wy musicie mieć tego świadomość. Te pieniądze są potrzebne. Kochani, warto pomyśleć dziś o tym, żeby zabezpieczyć się właśnie przed takimi no, niechcianymi zdarzeniami losowymi. Nikt ich nie chce. Słuchajcie, nie kosztuje to dużo, a daje naprawdę wiele, bo do czasu, kiedy to się nie wydarzy, kiedy ta zła sytuacja się nie wydarzy, mamy kupiony, mamy opłacony spokój umysłu. A w razie się coś wydarzy, to słuchajcie, nie musimy organizować żadnych zbiórek, tylko dostajemy kasę i już. Macie mój numer telefonu po rozmowie ze mną, korzystajcie z niego. W razie się coś wydarzy, dajecie znać, ogarniamy sprawę. Zobaczcie sobie, wejdźcie sobie na zrzutkę.pl, wejdźcie sobie na Siepomaga. Już tych stron jest masa, te aukcje, te zbiórki powstają jak grzyby po deszczu. Jeśli jeszcze dla dziecka się zbiera, no to jest szansa, że się uzbiera. Ale zobaczcie, jak dużo jest takich zbiórek dla dorosłych. Czy ktoś tam wpłaca pieniądze? Nie, słuchajcie, to jest tragedia po prostu, to jest tragedia. A no można by sobie o tym zadbać o to dużo wcześniej. Także słuchajcie, ja was zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu ze mną. Jeśli mamy się w znajomych na fejsie, napiszcie na fejsie. Możecie wejść też na moją stronę łukaszcichocki.com, gdzie znajdziecie formularz taki ubezpieczeniowy, gdzie możecie się zapisać do mnie na rozmowę. Śmiało piszcie na mes, piszcie SMS-y, piszcie na Messenger, piszcie na maila, jak jest wam wygodnie. Ja bardzo chętnie poświęcę swój czas wam po to, abyście mogli być spokojni. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że wysłuchaliście tego nagrania do końca i czekam na waszą wiadomość. Do usłyszenia.